Cześć dziewczyny, dzisiejszy filmik jest to filmik o y, peelingach i są to peelingi, które ja robię sama w domu. Niestety, ale nie zmieściłam się w poprzednim, chciałam to wkleić w pielęgnację, natomiast nie zmieściłam się w tym filmiku. E, ja zaczęłam robić swoje peelingi domowe całkiem niedawno, kiedy przeraziłam się ceną tych peelingów, e, szczególnie naturalnych peelingów. E, Zakupiłam sobie słoiki i zaczęłam sobie sama e, modzić i powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo fajne rzeczy mi powychodziły z tych peelingów. E, Jestem z nich niezmiernie zadowolona, ponieważ są to produkty sto procent naturalne, które robię w domu i które są bardzo tanie i, i możemy tak naprawdę użyć dużo produktów, które mają dużo zastosowania, tak jak na przykład cukier brązowy, czy też oliwę z oliwek, gdzie nie musimy tego kupować właśnie tylko i wyłącznie dla, dla robienia peelingu, ponieważ i tak to już jest w naszej kuchni. Pierwszy z nich, który tutaj mam, jest to, a może zacznę od tego, bo ten bardziej lubię. Jest to peeling cukrowy, który zrobiłam całkiem niedawno, chyba tydzień temu. Jest to peeling cukrowy, który składa się z garstki, a w zasadzie z kilku łyżeczek cukru białego, cukru brązowego naturalnego oraz oliwa z oliwek. Patrzę tam, bo tam są moje rzeczy i nie pamiętałam, co tutaj dodałam. Tam są również, tu są również olejki i jest przede wszystkim olejek migdałowy, który przepięknie niweluje zapach oliwy z oliwek, której nie lubię. I muszę Wam powiedzieć, że jestem niezmiernie zadowolona z, z kosmetyku tego, ponieważ ja nigdy nie chciałam się bawić w takie rzeczy, natomiast od kilku, tak jak mówię, przeraziłam się cenami produktów tego typu i zaczęłam robić je sama. I super, super, jestem z tego zadowolona. Nie dość, że nie czuję zapachu oliwy z oliwek, to moje łokcie, moje kolana są bardzo, bardzo miękkie, moje ciało jest takie, a, powiedziałabym, bardzo delikatne, nie jest szorstkie. Kiedyś miałam tutaj na, na, na przykład na, na ramieniu jednym czy drugim miałam taką malutką taką kaszkę. Wyleczyłam się z tego, super oczyszcza. Ja peelingów używam od do pięciu razy w tygodniu czasem, ponieważ są to peelingi średnie.
Peelingi.
Dzielimy na takie trzy kategorie. Możemy mieć peeling solny, który jest jakby najbardziej inwazyjny z, z nich wszystkich, jest mocny. Następnie mamy peelingi cukrowe i na samym końcu mamy peelingi kawowe i to od nas zależy, jaki stopień chcemy. Ja wybrałam sobie pośredni, ponieważ akurat w domu nie miałam kawy. U nas w domu bardzo rzadko się pije kawę, dlatego nie miałam kawy w domu, którą mogłabym użyć, bo gdybym użyła kawy mojej mamy, to raczej bym miała guza na, na czole. E, tak więc postanowiłam sobie zrobić ten peeling cukrowy i Opowiem Wam troszeczkę o tym drugim, ponieważ ten drugi zawiera sobie wszystko to samo, oprócz tutaj mam tylko i wyłącznie jeden olejek i jest to w zasadzie mieszanka takich olejków z Tahiri, o których wcześniej Wam mówiłam. Natomiast tutaj, jak widzicie, on już jest taki troszeczkę ciemniejszy, ponieważ tutaj dodałam cynamon, który super... Może Wam pokażę, jak to wygląda. O, zobaczcie, tak to wygląda. Szkoda, że nie możecie tego powąchać, ponieważ przepięknie pachnie. Jest to mój drugi raz, kiedy używam cynamonu w produkcie. Użyłam zwykłego cynamonu, to nie musi być jakiś drogi super cynamon, zwykły cynamon. I oba produkty spisują się fenomenalnie, jeżeli chodzi o, o miękkość mojego ciała, o, o to, jak one oczyszczają moje ciało i o to, że w końcu pozbyłam się takiej kaszki na ramionach, której nienawidziłam, gdyż nie wiem po prostu, skąd ona się, się wzięła. Natomiast jeżeli chodzi o same peelingi, jest to super opcja dla osób, które nie chcą wydawać dużo pieniążków i dla osób, które po prostu też nie mają tych pieniążków, żeby wydawać je na, na drogie peelingi, które niekoniecznie mają czasami e, dobry skład, a w zasadzie większość tych drogeryjnych nie ma dobrego składu. W Stanach mówię, nie wiem jak jest w Polsce, dawno, dawno nie byłam. E, tak więc u nas większość z nich ma przede wszystkim alkohol, który niesamowicie wysusza skórę. E, I, i są też drogie dziewczyny, osiem dziewięć dolarów za, za takie peelingi, nie ma sensu płacić, kiedy możemy sobie kupić coś takiego. W dalszej części filmiku chciałam Wam pokazać, jak to wszystko robię, żeby Wam pokazać z bliska, tak więc to by było tyle na temat moich peelingów domowych. Nic więcej nie chcę Wam mówić, ponieważ warto jest po prostu spróbować i na każdego peeling działa zupełnie inaczej, a w zasadzie może nie na każdego, tylko każdy musi dobrać do, do, do swojej skóry odpowiedni peeling, ponieważ na mnie na przykład peelingi solne nie sprawdzają się w ogóle, gdyż podrażniają moją skórę. Jest delikatna, tak więc te cukrowe są, są super. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnej części filmiku. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa pa! Więc czego będziemy potrzebować, to na pewno są słoiczki. Ja wybrałam sobie słoiczki tego typu ze sklepu, niestety musiałam kupić, ponieważ moja mama wszystkich, wszystkie słoiczki zużyła do konfitur, tak więc ja kupiłam swoje w takim czteropaku za około dwa albo trzy dolary. E, więc słoik. Następnie oliwa z oliwek, e, która wygląda w ten sposób. Ja mam dużą butelkę. E, to jest extra virgin e, z pierwszego tłoczenia i niby jest z Włoch, tak jest napisane. E, ja ją kupuję w Costco chyba za dziesięć dolarów, taka wielka butla albo dwie butle. E, fajna jest. E, następnie oczywiście będziemy potrzebować cukier. E, ja będę używała, to jest organiczny cukier e, brązowy. Z tym, że dziewczyny, musimy zwrócić uwagę na to, żeby cukier brązowy był przede wszystkim naturalny i żeby nie zawierał melasy. Jeżeli cukier To są przede wszystkim te tańsze cukry, um, oszukane troszeczkę. Jeżeli cukier um, w składzie posiada melasę, e, musimy, musimy przeczytać, ponieważ wtedy nasz peeling będzie mdły. Mdły może źle, bo nie będziemy tego jadły. E, będzie taka paćka e, beznadziejnej konsystencji, tak więc musimy e, wybrać naturalny mm, cukier brązowy. I ja tutaj mam Florida Crystals za trzy dolary, taki wielki pojemnik i on też jest produktem wegańskim. E, następnie e, ja mieszam mój, e, mój peeling brązowy z cukru brązowego z niewielką ilością cukru białego. Następnie e, użyjemy olejków. Tutaj olejki są op- opcjonalne. Ja tutaj używam Rusk, to jest y, mieszanka y, egzotycznych olejków y, i to są właśnie olejki organiczne z y, wyspy Tahiti, tak więc to. Następnie troszeczkę olejku rycynowego, który sobie przelałam. I ostatnia rzecz to jest olejek migdałowy, żeby dodać temu wszystkiemu zapachu, przepięknie będzie pachniał, czyli zwykły olejek migdałowy. Jeżeli ktoś nie ma olejku migdałowego, może dodać zwykły, najtańszy cynamon. Taki cynamon u nas kosztuje chyba dolara. Opcją do olejków, jeżeli ktoś nie ma w domu akurat olejków, może użyć rybki z witaminą E, które wyglądają w ten sposób. Tutaj jest napisane A, natomiast to nie jest A, to jest witamina E. Może dodać rybek, jeżeli ktoś nie chce inwestować pieniążków w dodatkowe olejki. I co robimy, dziewczyny? Bierzemy, otwieramy nasz słoiczek, jak widać. Mój jest mały, on wydaje mi się, że tutaj ma a, chyba sto dwadzieścia pięć mililitrów, tak mi się wydaje. E, tak więc słoiczek. E, otwieramy nasz cukier i będziemy go przesypywać. Ja tutaj mam taką, o, opcję malutką. E, nasypiemy połowę, w zasadzie tak czterdzieści procent. Ups. Ok. Ok. I na kolejne czterdzieści procent to będzie cukier biały. I ja go przesypię w ten sposób, gdyż nie chcę go... O, i tak wysypałam. Troszeczkę, żeby mi pokrył. O. To wszystko tutaj. Ok. Następnie y, będę wlewać oliwę z oliwek. I oliwę z oliwek, dziewczyny, nalewam tylko, żeby to tak nasiąkło tą oliwą. Nie wlewam, broń Boże, całego słoika. Wlewam tylko, podejrzewam, że do tego momentu tutaj. Zresztą same zaraz zobaczycie.
I czekam, aż to wszystko yy, wsiąknie. I powolutku, powolutku mieszam to. Widzę, że jeszcze potrzebujemy oliwy troszeczkę. By doszła do dołu. Ok. Następnie dodajemy pięć kropelek olejku Tahiti. trzy, cztery, pięć. Tutaj do środka. Następnie troszeczkę olejku rycynowego. Też pięć kropek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na sam koniec e, dodamy olejek z migdałów. Ja go naleję tutaj w zakrętkę, bo nie chcę go dodać za, du- za dużo. Więc jedna zakrętka olejku. Wydaje mi się, że to będzie jakaś łyżka mniejsza. I zaczynam wszystko ze sobą mieszać. Słuchajcie, zapach niesamowity, jak się zmiesz- zmiesza cukier brązowy z olejkiem migdałowym. Niesamowity zapach. Już chciałoby się to wszystko zjeść. Ok. I tak wygląda koniec. Dziewczyny, to jest koniec. Spójrzcie na, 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 na to. Jakbyście tutaj siedziały koło mnie, to byście nawet poczuły ten zapach. Przepięknie pachnie, super wygładza naszą e, skórę, oczywiście nie cerę, e, naszą skórę. Ja jestem bardzo zadowolona z tego sposobu. E, co ja robię, to jest zamykam e, słoiczek. Zawsze sobie tutaj piszę, jak, jak ma, miałam starsze słoiki. E, piszę, co tutaj jest i słuchajcie, taki słoik starcza mi. Ja wcześniej miałam troszeczkę większe słoiki i one starczały mi na około miesiąca, tak więc ten mi starczy pewnie na dwa trzy tygodnie. Drugą opcją, o której Wam mówiłam, ja postanowiłam sobie jednak zrobić ten peeling. Jest to dodanie zwykłego mm, cynamonu. Wszystko robimy to samo krok po kroku, natomiast rezygnujemy z olejków, dodajemy tylko i wyłącznie jeden olejek. Ja w tym momencie dodam tą taką tutaj mieszankę olejków w zasadzie. Zrezygnowałam z rycynowego i z migdałowego, natomiast dodam troszeczkę zwykłego cynamonu już do naszej papki. I słuchajcie, dodaję go Podejrzewam, że tutaj będą jakieś duże dwie łyżki stołowe. Ok. E, oczywiście to jest też opcjonalne, ponieważ wiem, że nie wszyscy lubią cynamon. I mieszam e, ze sobą wszystko. I tak wygląda peeling cynamonowy. Jak widzicie, jest troszeczkę e, ciemniejszy, przepięknie pachnie e, i wydaje mi się, że jest on dobry dla osób, jest to dobra opcja dla osób razem z olejkiem migdałowym, e, czyli albo ten, albo ten, e, które nie lubią zapachu e, oliwy z oliwek, ponieważ ja, mnie mdli na, na, na zapach oliwy z oliwek, dlatego dla mnie to jest bardzo dobre rozwiązanie. Tak więc standardowo zamykamy cały słoik i na górze e, ups, nie mogę trafić, ok. E, I podpisujemy go na górze. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was, pa pa!